Hej, witam serdecznie, z tej strony Krystian Malej, Dekancelaria, a to jest, moi drodzy, seria Denawigator, czyli Twój nawigator po świecie finansów i ubezpieczeń w Niemczech. I w tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, czy A O K, tudzież inna spośród ponad dziewięćdziesięciu różnych kas chorych, jakie są na tą chwilę w Niemczech, czy to jest to samo co ZUS w Polsce. Zaczynamy! Moi kochani, tak więc wiele osób z Was, dowiadując się, że mając Gewerbe, na przykład, najczęściej wtedy właśnie zadają sobie to pytanie, czy w składce, jaką będę płacił do A O K, tudzież do innej kasy chorych, jaka jest, A O K, B K K V B U, Mobil Krankenkasse, D A K, T K i tak dalej, i tak dalej, jakiejkolwiek kasy chorych, jaka by to nie była, przypominam, jest ich ponad dziewięćdziesiąt i one się specjalnie sobą za bardzo nie różnią. Jak zmienić kasę chorych, bo robi, możesz to w Niemczech co dwanaście miesięcy robić bezpłatnie. Odcinek tutaj, także zachęcam Cię do tego, tym bardziej, że kasa chorych, jaką właśnie możesz u nas zmienić i my Ci w tym proponujemy nasze wsparcie bezpłatne w związku z wypełnieniem tego formularzu, to możesz mieć po prostu sobie bezpłatną polskojęzyczną infolinię, bo w centrali taka właśnie jest oferowana. Ale przechodząc do rzeczy. Wiele z Was, którzy się dowiaduje, że na przykład no mam Gewerbe, no i bym tam sobie opłacał ubezpieczenie zdrowotne, ponieważ w Niemczech mamy znowu różnicę. Możemy opłacać sobie albo tylko prywatne ubezpieczenie zdrowotne, albo państwowe. Które z tych dwóch rozwiązań jest lepsze? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo to zależy indywidualnie od sytuacji i aspektów jak dochód, stan zdrowia, stan cywilny, rodzina, jakie masz plany, jak długo chcesz zostać w Niemczech, ile zarabiasz. A pomóc znaleźć odpowiedź na to pytanie możesz sobie albo po prostu do nas dzwoniąc, albo jeżeli chcesz na własną rękę jeszcze trochę y, pokorzystać z tej wiedzy i sobie pooglądać dalej moją mało interesującą twarz, to zapraszam do tego odcinka. No bo dystans do siebie warto mieć. Dobrze, moi kochani, przechodzimy dalej do odcinka. No właśnie, czyli dowiadujecie się, że musicie te składki na przykład opłacać. Załóżmy, że właśnie wychodzi na to, że lepiej Ci się opłaca ubezpieczenie państwowe. No i taka składka w zaokrągleniu, ponieważ ta składka jest złożona z pewnej podstawy i na to tam dochodzą jeszcze Pflegepflichtversicherung, jeszcze tam takie ewentualnie dopłaty za bezdzietne osoby, no i zależy jaka to jest tam kasa chorych, każda, ale każda nalicza pewną swoją taką, no coś na czym musi zarobić, czyli taki, taki, taką część właśnie swojej, swojej prowizji. Każda, czy to jest A O K, czy to jest jaka by to nie była, i to jest transparentne zawsze do sprawdzenia i te różnice są praktycznie znikome. Dlatego jeżeli byście wpadli na pomysł, że kieruję się teraz, a znajdę sobie najtańszą kasę chorych, jaka jest w Niemczech, to ta oszczędność w skali roku to może być kilka, może kilkanaście euro. Znikoma. Także znajdź taką kasę chorych, w której po prostu się dobrze czujesz i spełnia ona Twoje oczekiwania, a nie jest najtańsza, bo te różnice są znikome. No właśnie, no i do, Okrągleniu natomiast mówię klientom, żeby szacowali osiemnaście procent od dochodu, bo tyle wynosi właśnie składka do kasy chorych. Tak jak mówię, ona zaczyna tam się od szesnastu z hakiem, plus, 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 no i wychodzimy na około osiemnaście. Tym bardziej, że Pflegepflichtversicherung mm, zostało teraz podniesione, a ile ono teraz wynosi i jak to się stało i jaka dziura ma być tym załatana, zdradzam w tym odcinku w informacjach na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Najpilniejsze zmiany i najważniejsze zmiany i informacje na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tam o tym w tym odcinku mówię i tu możesz go właśnie obejrzeć. Kontynuując, osiemnaście procent. No i wtedy wiele osób mówi, hu, nie mało, osiemnaście procent, taka prawie jedna czwarta moich dochodów. No właśnie, tak wysoka jest właśnie składka. No i właśnie teraz pada pytanie, na co? Jak to nazwać po polsku? Na ZUS? No nie. W tym nie ma składki ym, emerytalnej. To jest tylko czysto zdrowotna, zdrowotna można powiedzieć pielęgnacyjna składka. Tylko, nie tylko, zależnie od sytuacji, jeżeli mamy tam przykładowo liczną rodzinę na przykład, to może się to faktycznie naprawdę opłacać, nawet jeżeli taka składka wynosi sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset euro. Ale dalej nie ma w tym ani centa na emeryturę. Jak pracujemy na umowie o pracę, oczywiście składki na emeryturę w Niemczech są odprowadzane, ale jest to osobna składka kierowana do Deutsche Rentenversicherung, którą odprowadza po prostu pracodawca. Ta natomiast wynosi osiemnaście przecinek sześć procent od Twojego dochodu, czyli jeszcze więcej. Jeżeli mamy firmę, najlepszą, najtańszą formą uzyskania jak najwyższej emerytury jest oczywiście opłacanie sobie takich składek prywatnie, tym bardziej, że można nimi, są one dotowane przez państwo i obniżać sobie po prostu podatek, który masz do zapłacenia. Po takie rozwiązania odzywaj się oczywiście do nas. Składki prywatne możesz odprowadzać w dobrowolnej wysokości. Ewentualnie, jeżeli miałbyś taką wyjątkową sytuację i podlegał pod obowiązek składek emerytalnych w Niemczech, zapraszam, zapraszam Cię do tego odcinka, bo tutaj tłumaczę, jakie zawody pod takie ewentualnie, czy konstelacje, jakie można mieć prowadząc własną działalność, pod taki obowiązek podlegają. Czyli odpowiadając, odpowiemy sobie raz na zawsze w tym odcinku, A O K to nie to samo co ZUS. W Polsce ZUS jest to składka zdrowotno-rentowo-emerytalna. W Niemczech A O K, czy tam jakakolwiek inna kasa chorych samego ubezpieczenia zdrowotnego, jest to tylko ubezpieczenie zdrowotne, czyli koszta leczenia, pobytu w szpitalu, ewentualnej karetki i tak dalej, i tak dalej są w tym zawarte. Emerytura, renta, musisz odprowadzać te składki osobno. Państwowy składek odprowadzać się nie opłaca, ponieważ mało co z tych pieniędzy zobaczysz kiedykolwiek w życiu z powrotem. A tym bardziej one nie są oprocentowane, nic, nic, nic. Po prostu tego samego miesiąca są one wypłacane na innych aktualnie pobierających renty i emerytury ludzi. Czyli to nie są Twoje pieniądze i tyle. Więcej w tym temacie do powiedzenia nie trzeba mówić. Teraz mam nadzieję, że poznałeś już właśnie, jaka jest różnica, co płacisz tak naprawdę, bo to też warto wiedzieć, bo nieraz wiele osób, klientów, którzy się do nas zwracają, oni już płacą i oni myślą, że tam idzie coś na emeryturę, a ja mówię, no nie, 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 proszę pana, proszę pana. W Niemczech ta składka jest osobna i płaci się ją na, jeżeli już państwowa, miałaby to być to Deutsche Rentenversicherung i są to wysokie składki, bo osiemnaście przecinek sześć procent od dochodu, ale jest minimalna tak zwana regularna składka, która wynosi już ponad pięćset euro. Także Z czym do ludzi. Pisma i wnioski po niemiecku załatwisz nareszcie sama. Między innymi w ofercie Kindergeld, Kündigung lub wypowiedzenie, list motywacyjny lub C V, wizyta w urzędzie, indywidualne pismo i wiele, wiele więcej. Wnioski kropka de. Moi drodzy, do następnego odcinka. Dziękuję za to, że miałem okazję z Wami się znowu zobaczyć. Mam nadzieję, że coś wartościowego, nowego, ciekawego się dowiedziałeś z życia właśnie w Niemczech i zapraszam do innych odcinków. Tym bardziej zajrzyjcie do rozrywkowej trochę serii, czyli czego nie mówią na przykład Polacy w Niemczech. No, można się trochę pośmiać i piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś nowe obserwacje, czy wasze inne punkty, które y, na co dzień słyszycie, y, albo co jesteście pewni, że nigdy Polak w Niemczech na przykład nie powie. Na razie, Dekancelaria, hej!